Sport to ta dziedzina życia, która uczy nas pokory, systematyczności i cierpliwości. Czy cechy i umiejętności, których nabywamy podczas sportowej rywalizacji, jesteśmy w stanie wykorzystać w biznesie? O to właśnie pytam mojego dzisiejszego gościa. Olimpijczyka, mistrza świata i sportowca, ale również przedsiębiorcę i biznesmena. Moim gościem będzie Mateusz Kusznierewicz, ale zanim zaproszę Was do tej rozmowy, pamiętajcie o łapce w górze i o subskrypcji, a także o komentarzu. A tymczasem 3, 2, 1, zapraszamy. Dzień dobry, cześć.
Cześć, dzień dobry.
Ja u sportowców cenię to, że oni są przede wszystkim tacy systematyczni i nawet jak deszcz na dworze, plucha, śnieg, to oni zawsze te treningi zaczynają, niezależnie od dyscypliny, którą uprawiają. Czy to jest faktycznie to, że takie rzeczy też mogą pomagać w biznesie? No bo mówi się o tej systematyczności.
No wiesz, jak przychodzę do portu i widzę moją łódkę całą mokrą albo właśnie z taką małą warstwą śniegu, no to wtedy nie mam takiego uśmiechu od ucha do ucha na twarzy, ale to mnie właśnie nie zatrzymuje, żeby wykonać swoją robotę. Dobrze, bo prawda jest taka, że my sportowcy skupiamy się na tym, co jest tu i teraz, jaki mamy plan danego dnia, natomiast bardzo istotne jest, że my widzimy big picture. My wiemy, gdzie zmierzamy, po co to robimy. I to, że dzisiaj wykonamy tą pracę, to zwiększamy swoją szansę na osiągnięcie swojego celu, który stawiamy sobie. I to niekoniecznie od razu musi być mistrzostwo olimpijskie, mistrzostwo świata czy Europy. To mogą być takie małe cele, ale to jest właśnie bardzo ważne, żeby tą drogą iść. I tak samo jest w biznesie. Znaczy może nie właśnie każdy to spostrzega tak w biznesie, ale mogę to porównać, bo widzę wiele podobieństw pomiędzy sportem a biznesem i czego biznes może się nauczyć ze sportu. Zorientowanie na cel, systematyczna praca, znalezienie motywacji własnej, wewnętrznej, ale także i motywowanie innych. To są, no, mogę powiedzieć, jako jedne, które mi przyszły na myśl, przykłady miękkich umiejętności, które my sportowcy no, wykorzystujemy nie tylko właśnie w sporcie, ale także i w biznesie.
Osoby, które chcą założyć biznes, często się u nich promuje taką postawę: dobrze, załóż biznes, będziesz miał więcej czasu dla siebie, więcej swobody i będziesz mógł sobie samodzielnie ten czas organizować. No ale nie wszyscy takie rzeczy potrafią, szczególnie przechodząc z etatu, gdzie praca jest raczej usystematyzowana, ułożona, mają przejść do własnego biznesu i zacząć samodzielnie tę działalność prowadzić, no to to już nie jest takie proste. W przypadku sportowców mamy trenerów, którzy nas mogą motywować, którzy nam mogą pomagać. A jak pomóc i zmotywować taką osobę, która dopiero biznes rozpoczęła albo ona zaczęła? Widzi ten cel, który ma, no ale do tego celu są te kroki, które trzeba oczywiście zrobić. Jak zacząć? Jak zrobić ten pierwszy krok?
Za chwilę odpowiem na Twoje pytanie, natomiast najpierw muszę skomentować pierwszą część Twojego pytania, a mianowicie przechodząc na własny rachunek, realizując swoje przedsięwzięcie biznesowe, nagle okaże się, że może wszystko być łatwiej, lżej i przyjemniej. To jest utopia. Ja miałem doświadczenia z pracy w korporacji, no może nie byłem na etacie, ale byłem wewnątrz dużych firm. To jest wygoda, to jest spokój, to jest brak, mniejszy wymiar stresu, tempa życia i działania, a co najważniejsze, bardzo rzadko przenosimy pracę na grunt życia prywatnego. Natomiast będąc na własnej działalności, prowadząc biznes, czy w pojedynkę, czy mając zatrudnionych wiele osób, to ja powiem szczerze, ja pracuję cały czas. <laughs> Czasami się wydaje, że nawet jak śpię, to pracuję. Myślę o tym. Oczywiście nauczyłem się technik nabierania dystansu, odcinania wręcz od spraw bieżących, czy myślenia strategicznego, bo nawet w weekendy zdarza mi się w ciszy i spokoju wstawać o mojej ulubionej porze tam przed 6 i wtedy, kiedy jeszcze dom śpi i ten dzieciaki i Iza zejdą na dół, to ja sobie lubię rozrysowywać w Miro różne swoje koncepcje i dalsze działania. Natomiast naprawdę to jest duże wyzwanie. Duże wyzwanie mieć wszystko na głowie, bo to nie chodzi także o pomysł biznesowy na produkt, usługę, następnie stworzenie samego produktu, opakowanie go marketingowo, sprzedaż, posprzedaż, księgowość, finanse, rozliczenia, raporty roczne i różne inne rzeczy, ale także HR-y i kontakt z klientami, z biznesem, podróże. A co wtedy, kiedy <clears throat> jakieś świństwo nas dopadnie, typu bakteria czy wirus i sorry, rozłożeni jesteśmy i nie pchamy świata do przodu. Natomiast w dużej korporacji to wszystko gdzieś idzie, bo jest duża inercja, tak są one są stworzone. Ja jestem przyzwyczajony do działania w tych mniejszych, własnych przedsięwzięciach. Uwielbiam to. Może nie robię nie wiadomo jak dużych biznesów, ale nie narzekam, daję sobie radę. A co najważniejsze, robię fajne rzeczy z fajnym towarzystwem i to ja jestem w większości tym liderem, tą osobą, która podejmuje decyzje. To nie jest łatwe. W sporcie nauczyłem się podejmowania decyzji i tego strategicznych decyzji, na których mamy trochę więcej czasu, ale także wiesz, wyobraź sobie, jakbyśmy byli teraz na jednej łódce i wiesz, tutaj jeden przeciwnik, tutaj Anglik, tutaj Francuz gdzieś nas najeżdża, tutaj start, a my musimy szybko podjąć decyzję i to nawet czasami nie ma czasu, żeby przegadać tego razem, że ja tutaj skręcam ster, a ty szybko musisz reagować, wybrać żagiel po drugiej stronie, żebyśmy znaleźli się tam, jak nie na pierwszym, to co najmniej na drugim, a nie 10. miejscu. I ja się tego nauczyłem w sporcie, tak samo w biznesie. Bardzo często szybko trzeba zareagować na coś, podjąć decyzję.
I tutaj liczy się odwaga, pewność siebie, której nie buduje się tak, że przeczytam książkę, jak być pewnym z siebie. Guzik prawda, to trzeba przeżyć, sparzyć się parę razy, budować tą pewność siebie. Ja jej na przykład nie wyniosłem z domu, więc ja nieustannie wzmacniam się i to też taki bardziej proof of concept robię, że wyjdzie mi jedna, druga, trzecia rzecz, zaraz mnie się gdzieś potknie noga, ale ja doceniam, że ja dzięki ciężkiej pracy systematycznej drodze potrafię dowieść różne rzeczy. I to są jakby takie przykłady ze sportu wzięte, które wykorzystuję bezpośrednio w biznesie. I tu widzę dwa obszary. Pierwszy to jest psychologiczne, czyli to, jak nami głowa steruje, jak mamy nasz świat skonstruowany, nasze nawyki, przyzwyczajenia, sposób reakcji, także reakcje na przykład na stres. Nie wiem, czy masz jakąś metodę na to, jak ci ktoś podniesie ciśnienie? Wkurzy cię, dostaniesz złą wiadomość, ale w tym momencie co robisz? Pierwsza rzecz.
Przede wszystkim się denerwuję.
Ale to jest zła reakcja.
Jak to mówi, rzucam mięchem.
A, okej, ty się denerwujesz, rzucasz mięchem, czyli jesteś ekstrawertykiem, wyrzucasz coś z siebie.
Dokładnie.
I to jest twój sposób na odreagowanie i trochę powrót
Tak, zdecydowanie.
do normalnego stanu, tak? Okej, dobrze, no fajnie. Moją metodą na przykład jest to, że ja biorę 6 powtórek oddechów. Raz, dwa, trzy wdech, zatrzymuję na jedną sekundę, 6, czyli dwa razy dłużej niż wdech, 6 wydech. Po czym znów 3 sekundy wdech, zatrzymuję na jeden. Całe jakby powtórzenie zajmuje 10 sekund, powtórz razy 6, to jest 60 sekund, czyli minuta. Robi różnicę. Ja to wyniosłem ze sportu. To jest najprostsza technika. Oczywiście mam też różne inne zatrzymywania wzroku na jednym punkcie wtedy, kiedy coś złego się właśnie dzieje i mam ciśnienie i to mnie także uspokaja, bo normalnie to mamy wzrok rozbiegany, prawda, jak się jesteśmy pod wpływem stresu. I to są właśnie takie metody, czyli wszystko, co nami i naszym światem steruje głowa. A drugie umiejętności, czy tam drugi obszar, to jest to, jakie mamy metody. Czyli to tak naprawdę, co albo sami wypracowaliśmy wcześniej, albo ktoś nas nauczył i to są, można powiedzieć, procesy wręcz. Że od tego zaczynamy, tutaj robimy agendę, tutaj planowanie, proces podejmowania decyzji jest taki, taki, taki i tak dalej. I niezależnie, czy by się góry waliły, czy paliły, czy wiesz, czy byśmy byli pod wpływem stresu, czy mieli słabszy dzień, to te procesy, wiesz, dla całego zespołu i też dla nas, może to być nawet mały zespół dwuosobowy, już jakoś gdzieś tam działają. Mówię to jako przykłady i mógłbym i poruszam jakieś tam delikatnie, tylko mazając temat, ale to wszystko ma znaczenie w biznesie. W sporcie jest tak samo.
No dobrze, a reakcja otoczenia, ludzi, którzy są blisko nas, nie zawsze oni nas wspierają i pomagają nam w tym, żebyśmy ten cel osiągnęli. To jak tutaj się zmotywować? No bo przedsiębiorca może z jednej strony słyszeć nie zawsze uzasadnione pochwały, że tak, jest dobrze, poradzisz sobie, będzie wszystko dobrze z twoim biznesem, od osób, które kompletnie na biznesie się nie znają i nie mają punktu odniesienia, no ale z drugiej strony też są takie reakcje, nie no po co, no może ci się nie udać, zobacz ilu było bankrutów i tak dalej. Jak podejść do tego typu reakcji otoczenia?
No, moim zdaniem najlepiej sobie zbudować wokół siebie takie otoczenie, które nie tylko będzie nas wspierać, ale będzie nas także challenge'ować, bo nie zawsze każdy pomysł dobrze jest, jak nasze otoczenie, nasi współpracownicy albo nasi najbliżsi będą mówić: tak, tak, Szymonku, wszystko dobrze, jak dobrze, ale fajny pomysł, pomimo że <laughs> wiedzą, że to w ogóle nie wyjdzie, ale chcą cię za wszelką cenę wspierać. A później, kurde, za miesiąc czy za rok będziesz lizał ranę. No bez sensu, prawda? Więc tu ważne, żeby to było to wartościowe wsparcie. Ja uwielbiam wręcz konstruktywną krytykę. Ja jestem w ten sposób przyzwyczajony, także z domu to wyniosłem. Myślę, że dlatego przede wszystkim, że moi rodzice, mój tata jest nauczycielem akademickim na Politechnice Warszawskiej i on nie ma przebacz. Po prostu nawet, wiesz, wróciłem ze złotym medalem olimpijskim, a on tylko czekał na moment, żeby mnie wziąć w ogródku party, mnóstwo ludzi, a on tylko czekał, wiesz, i ten, wiesz, Mateusz, jak już mnie tylko dopadł, wiesz, w czwartym wyścigu, wiesz, no super, że wygrałeś ten złoty medal, ale w czwartym wyścigu to, wiesz, tutaj out-hole był trochę za bardzo poluzowany, mogłeś, wiesz, po starcie wywindować tego Chorwata i wiesz, i ten atak to kłopoty się później pojawiły. Czyli popatrz, sukces niesamowity, a nadal można coś jeszcze udoskonalić. To jest także fajny state of mind. Wracam do kwestii, o którą pytasz. Wsparcie najbliższych. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby nie czekać do momentu, o co ja zrobię wtedy, kiedy nie będę miał tego wsparcia, tylko co muszę zrobić, żeby to wsparcie mieć. Czyli tak obudować się ludźmi, taką nić porozumienia, komunikacji, relacji między nimi. No może tak faktycznie, jak tutaj jesteśmy, byśmy byli w, nie wiem, w 15-osobowym zespole i ja bym przyszedł do firmy, no nie miałbym wpływu na to, że ty tu jesteś, że ty tu jesteś i ty tu jesteś. No i muszę się w tym odnaleźć, ale bym przynajmniej próbował zbudować relację między nami taką, że jak będą się, wiesz, paliły ściany i podłoga, to nie to, że każdy będzie tam, wiesz, uciekał albo myślał o sobie, tylko hej, jesteśmy jednym zespołem. Hej, wszystkie ręce na pokład. Wspieramy się. Przede wszystkim się wspieramy. Jeżeli ty masz słabszy dzień, to możesz pierwsze co, to liczyć na mnie, że ja nawet odrzucę wszystkie inne rzeczy, ale z chęcią pogadam o tym, jak mógłbym ci pomóc. I to jest właśnie fajnie, żeby taką zależność wypracować między sobą. Kolejna rzecz, która jest bardzo przydatna, to jest to, żeby przede wszystkim polegać na sobie. Ja jestem do tego przyzwyczajony, bo ja lubię działać w małych zespołach, ale jednak wiem, że to, co mam w swoich rękach i jak mówię, nawet sam muszę się tym zająć wszystkim w pewnym momencie, to ja zrobię to. I tutaj trzeba znaleźć do tego motywację, przekonanie do tego, że to tak należy i do którego momentu. Więc ta pewność siebie, ta odwaga, te wartości. Ja na przykład dużo buduję motywacji na wartościach. Jeżeli coś robię, to biorę odpowiedzialność za podniesione decyzje siebie, ale też innych i za to, że mogę komuś pomóc, mogę kogoś problem rozwiązać poprzez... No i nawet jeżeli mam słabszy moment, jeżeli zakładałem, że mój produkt kupi 400 osób, a kupiło 80, to nie poddaję się, tylko się organizuję, wyciągam wnioski, dokonuję szybkich konsultacji, challenge'ują mnie z tym i znów ruszamy, że tak powiem, na połowę.
A jaka była najtrudniejsza decyzja biznesowa Mateusza Kusznierewicza?
Nie kontynuować projektu ZoomMe. ZoomMe to była ramka cyfrowa, na której można było wysłać do swoich najbliższych zdjęcie ze swojego smartfonu. To dawne czasy, to był rok 2014, kiedy zbudowaliśmy hardware w Chinach. Radzam wszystkim budowania jakichkolwiek produktów w Chinach, szczególnie od początku. Oprogramowanie, software, frontend, backend. No naprawdę to było fajne przedsięwzięcie, bardzo ciekawe doświadczenie. Nawiązaliśmy współpracę, pozyskaliśmy partnera T-Mobile, który do tych Zoomek wkładał też swoje karty SIM, bo to były routery. Robert Lewandowski współpracował wtedy z T-Mobilem, więc on na święta reklamował Zoomkę. To było fajne przedsięwzięcie, ale dolar bardzo mocno wtedy poszedł w górę. Chłopaki z GoClever musieli się zająć swoim biznesem. Patryk Strzelewicz, fantastyczny przedsiębiorca, i Michał Bąk z Poznania, którzy zrobili kostkę Dice Plus, która była przez Hasbro i Disney Plus, no wtedy jeszcze Disney Plus nie było, nagrodzona, to oni też byli w tym projekcie i ja, ale ja wróciłem do żeglarstwa. I to wszystko sprawiło, że nie ciągnęliśmy tego, a mieliśmy możliwość zrobienia tego, co zrobił Amazon ze swoją tą Alexą z ekranem i chłopaki, super goście z wirtualnej Polski, pamiętam Michał Brański i Jacek Świderski nas kibicowali, żebyśmy my z nimi to zrobili dla ich e-commerce'u, że można postawić było to w kuchni, jak się nie używa Zoomki, to wyświetlają się zdjęcia najbliższych, które nigdy nie znikną, bo są zapętlone. Super sprawa, a jak tylko potrzebujesz, naciskasz albo mówisz i pogoda, korki, zamówienie nowych rzeczy i lista to do, różne takie fajne i ta telemedycyna, bo chcieliśmy też to, żeby to było współgrało z podstawowymi usługami.
Szkoda, że to nie poszło dalej, ale było świetnym doświadczeniem dla mnie, żeby się rozwinąć dalej w biznesie.
Co ma zrobić osoba, która nie ma tak dużego doświadczenia, już nie mówię sportowego, ale też wizerunkowego, takiej rozpoznawalności, która no nie ma szans na to, żeby nawiązać współpracę z topowymi markami, z topowymi ludźmi też takimi jak on jest na topie. Co taka osoba ma zrobić? W mniejszym mieście próbuje uruchomić swój biznes, fajny biznes, ma dosyć fajny, ciekawy pomysł, ale jak się ma przebić z tym swoim pomysłem?
Zdaję sobie sprawę, że rozpoznawalność pomaga w zasięgach, w sprzedaży. Okej, ale to, żeby było jasne, to nie jest najważniejsze. Dzisiaj żyjemy w takim świecie trochę iluzji, że to otwiera wszystkie drzwi, sprzedaje. Prawda jest taka, że tu też widzę, że te podstawowe działania sprawdzone, skrupulatnie przygotowany plan, biznesplan, marketing, sprzedaż, to się liczy. Nawet jak ktoś jest super rozpoznawalny, to i tak nie sprzedaje, jeżeli tamte inne elementy nie są zrobione. Ale wracając do Twojego pytania, to uważam, że można by pójść dwoma drogami. Pierwsze, taka osoba mogłaby się podłączyć do takiej osoby, żeby się tego nauczyć, jak to się robi. Można, taka osoba będąc mentorem rozpoznawalna, może także pomóc wypłynąć tej osobie i zbudować swoją rozpoznawalność. Druga ścieżka to jest to, żeby żmudną, systematyczną pracą wyjść przed widownię i pokazać się, zaprezentować. I to widzę, że tacy specjaliści jak, nie wiem, Kamil Kozieł, jak Paweł Tkaczyk, wymieniam tutaj Michał Sadowski, rozpoznawalne bardzo nazwiska, prawda, których ja też śledzę, podziwiam i gratuluję im, jaką drogę przeszli, to im zajęło trochę czasu, nawet parę lat, żeby skrupulatnie od tych celów i marzeń, bo to od marzeń się zaczyna, na podstawie marzeń gdzieś tam budujemy te cele, później mam cel oświadczenia, jak mam się tam dostać na tą główną scenę na konferencji InfoShare. No i oni różnymi drogami tam dotarli. I to była, wiesz, taka, w sporcie to też jest tak, że jesteś po prostu, nic cię nie zatrzyma, żeby do tego dojść. Jeżeli to nie wydarzy się w ciągu miesiąca, to może się wydarzyć pół roku, rok, będę czekał dwa, ale skrupulatnie będę do tego dążył. I będę przygotowany i będę dawał sobie, zwiększał swoją szansę do osiągnięcia tego. I nagle okaże się, że tutaj masz takie wydarzenia, w którym nagle stanąłeś, jesteś do tego przygotowany, zwróciłeś uwagę, przyciągnąłeś uwagę publiki, ktoś cię zaprosił do podcastu czy wideokastu, ktoś cię prosił w śniadaniowej telewizji, nagle okazało się, że jesteś ekspertem w jakimś dziedzinie, żebyś skomentował coś, bum, nagle takie rzeczy i tu, tu, tu i nagle okazuje się, że można powiedzieć z osoby nieznanej Stajesz się osobą znaną. Natomiast tego nie można kupić. Znaczy, może i można, ale to nawet nie o to chodzi. Chyba to by było nawet mała satysfakcja, jeżeli można by było coś takiego kupić. To jest fajnie, żeby przejść przez swoje życie w ciekawy sposób, ambitnie stawiać sobie cele właśnie i próbować realizować swoje właśnie marzenia i cele, które sobie stawiamy różną ścieżką.
I też z cierpliwością, bo trzeba mieć cierpliwość do tego.
Tak, tak, tak,
Że nie wszystko naraz, tylko cierpliwie sobie krok po kroczku.
tak. Ja też cierpliwie dążyłem do zdobycia tych swoich sukcesów w sporcie. Zajęło mi to 8 lat. 8 lat. Jak słucham tych, którzy, nie chcę nikogo zniechęcać, ale co to jest 8 lat? Biorąc pod uwagę, ile mamy później po tych 8 czy 10 latach, jaką czasoprzestrzeń w ogóle do, że tak powiem, delektowania się tym, co osiągnęliśmy, prawda, jak to będzie pracować na nas. Ale jak patrzę także na dzisiaj tych biznesmenów, którzy są w pierwszej setce Forbesa, to oni budowali swoje biznesy kilkanaście lat. Rzadko kiedy ktoś tak bum i miał jakiś pomysł. A nawet jeżeli o tym nie opowiadają, to ile musiało się wydarzyć wcześniej, zanim zaczęli to. Kolejna rzecz jest taka, że też ci eksperci, nazwijmy to, od występowania na scenie, prezentacji, od marketingu, od sprzedaży, to oni budowali też te swoje społeczności, ten swój wizerunek latami. To były 3, 5, 7 lat czasami. Spokojnie.
Mhm.
Mamy przed sobą dużo czasu.
Jesteśmy na początku 2023. Wiele osób robi plany na ten najbliższy rok. Jakie plany ma Mateusz Kusznierewicz?
Ja plany swoje zrobiłem już w listopadzie. Ja co roku zawsze robię plan na kolejny rok, ale też na 3 lata, na 5 lat do przodu. Taką roadmapę całą sobie ustawiam. Więc ja tak, żyję w trzech przestrzeniach. Prywatnej. Ja mam dwójkę małych dzieci, super szczęśliwa rodzina i tutaj jesteśmy, mam pomysły, co robimy, czego mamy doświadczyć, czego chcę, żeby oni zobaczyli, czego się nauczyli i gdzie chcemy też podróżować, bo my dużo pokazujemy im świata, jaki jest, żeby później sobie wybrali, znaleźli też swoje talenty. W sferze sportowej, bo ja cały czas żegluję, mam plan wystartować w Mistrzostwach Świata we wrześniu. Pierwsze regaty, jakie mam, są w marcu, później mam w kwietniu na jeziorze Garda, w Szwajcarii pływamy w maju, w Niemczech, w Kieler Woche wystartujemy w czerwcu, więc mam kalendarz tak naprawdę jedne regaty w miesiącu. Cały czas pływam na 3-osobowej i 7-osobowej łódce. A biznesowo na pewno będę dalej rozwijał Akademię Mistrzów Świata. Zbudowaliśmy ją w zeszłym roku, super, ona jest skierowana do sportowców, do trenerów, do rodziców dzieciaków, którzy uprawiają sport. Razem z kanałem sportowym prowadzę swój autorski ten program też w Akademii Mistrzów, więc to jest też fajny taki dodatek. I uruchamiam także, będę się dzielił bardziej swoją wiedzą wyniesioną ze sportu do biznesu, ale nie w formie tylko wykładów, ale także i kursów online. I to jest coś nowego. Oprócz tego też już zacząłem pisać książkę i już podjąłem decyzję na temat, jakie będą to tytuły czy tematy czterech najbliższych moich książek. Nie wszystkie zwoduję w jednym roku, ale to będą kolejne. Nigdy nie napisałem książki. Dzisiaj mam 47, prawie 8 lat. To jest super moment dla mnie, żeby usiąść i pisać. Mam fajnego partnera, z którym będę pisał te książki, więc to są moje plany na przyszły rok, na ten rok.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki również.
A Wam również życzę ciekawych planów na ten rok i przede wszystkim takich planów, które będziecie w stanie zrealizować. Dzięki za ten odcinek, zapraszam Was na kolejne. Do zobaczenia i usłyszenia następnym razem. Cześć!